Czy wiesz, że większość przedsiębiorców nie osiąga swoich celów, ponieważ nawet ich nie definiuje? I jeśli czujesz, że Twój biznes stoi w miejscu, albo dałoby się z niego jeszcze wycisnąć więcej, albo pozwolić jemu się rozwijać w takim kierunku, w jakim chcesz, aby się rozwijał, lub nie wiesz, jak przekuć tą wizję, te marzenia o konkretnych efektach w Twojej firmie na plan, no to to wideo jest absolutnie dla Ciebie. Pokażę Ci w nim, w jaki sposób przygotować, opracować swoją mapę sukcesu biznesowego, czyli no taki business vision board, który będzie dla Ciebie, mam nadzieję przynajmniej, takim kompasem, ułatwieniem nawigowania pomiędzy projektami, ale też taką przypominajką i motywacją do codziennej pracy nad osiągnięciem założeń, które masz już na temat swojej firmy w głowie. Ja nazywam się Ewa Gadomska i na co dzień buduję dochodowe firmy, przede wszystkim swoje, ale także pomagam w tym moim klientom. Na bazie moich doświadczeń powstała cała koncepcja dochodowej firmy. Zaczęło się od mojego bestsellerowego programu edukacyjnego dla małych biznesów, a teraz mamy już całkiem dużo przestrzeni, gdzie nie tylko ja, ale też eksperci, których zaprosiłam do współpracy, dzielą się z Tobą, przedsiębiorcą, swoją wiedzą. Także koniecznie zasubskrybuj ten kanał, ale także odwiedzaj nasz portal dochodowa firma kropka net, gdzie na co dzień możesz się edukować totalnie za darmo. No to co? Lecimy. Bardzo bym chciała, żeby ta mapa sukcesu Twoja, czyli ten, ten vision board, był nie tylko pustą tapetą na Twoim laptopie, bo mam nadzieję, że gdzieś w widocznym miejscu ją finalnie zamieścisz, ale przede wszystkim, żeby była ona reprezentacją Twoich faktycznych założeń czy potrzeb względem swojej firmy. Żeby Ci ułatwić pracę nad tą mapą, przygotowałam dla Ciebie P D F, który możesz pobrać pod tym wideo i właśnie w ramach tego P D F-a, jak będziesz krok po kroku realizować zadania, które w nim dla Ciebie przygotowałam, a właściwie takie punkty, które należy wykonać, aby tą mapę zrobić skutecznie, no to myślę, że będzie Ci zdecydowanie łatwiej, także koniecznie pobierz ją i do pracy. To czym właściwie jest ta mapa sukcesu biznesowego? Od tego zacznę. To jest taka wariacja na temat mapy marzeń i moje narzędzie, które wypracowywałam przez lata pracy nad swoją mapą biznesowego sukcesu, ponieważ mapy marzeń nigdy do mnie nie przemawiały jako takie. Wolałam myśleć o tym z perspektywy mojej konkretnej firmy. I właśnie ta mapa sukcesu biznesowego to jest takie narzędzie, które z jednej strony na samym początku pozwala Ci zdefiniować najważniejsze cele, ale też określić wizję Twojej firmy, ale też pozwala zwizualizować te cele, te rezultaty, które chcesz zobaczyć na samym końcu, co pozwoli Ci utrzymać motywację na wysokim poziomie, a przynajmniej mieć taki kompas, po którym będziesz nawigować i też może to być pewnego rodzaju test, czy działania, które podejmujesz, czy projekty, w których bierzesz udział, faktycznie do tych rezultatów, o których marzysz, Cię będą w stanie na końcu doprowadzić. I w związku z tym, że ja nad tym narzędziu pracuję już lata, to stworzyłam taką koncepcję kilku kroków, które należy podjąć, aby zrobić ją skutecznie i też wybrałam obszary, wokół których powinniśmy się kręcić, aby pokryły te obszary wszystkie najważniejsze kwestie w Twoim biznesie. I teraz zanim przejdę do tego, Jakie to są obszary, to chciałabym Ci powiedzieć, jak możesz sobie taką mapę przygotować. Możesz ją sobie zrobić albo online, albo offline, obojętnie. Offline, czyli wycinając, wydzierając, drukując te reprezentacje Twoich celów, Twoich marzeń, a online po prostu zbierając w jednym miejscu, potem układając ją czy to w tapetę na telefon, czy w tapetę na laptopa, obojętnie. Ważne jest to, żeby mieć do tej mapy stały dostęp i podgląd, żeby no, patrzeć na nią systematycznie, po to, żeby te wizualizacje stawały się rzeczywistością. W związku z tym chciałabym, żeby ten efekt końcowy, czyli to, co sobie wypracujesz za chwilę razem ze mną, właśnie później miało jakąś wizualną reprezentację, bo będzie Ci po prostu łatwiej o tym pamiętać. I nie chciałabym jednak, żebyś się na razie na tym koncentrowała, koncentrował. Bardziej bym chciała, żebyś przeszedł ze mną, czy przeszła ze mną krok po kroku te obszary, które zaopiekowania wymagają, a dopiero potem, jak już będą one jasne i klarowne, stworzysz sobie tą wizualną reprezentację. No dobra, już dosyć wstępu, lecimy z konkretem. Podziel sobie tą kartkę, czy ten obszar roboczy, czy notatki swoje, bo chciałabym, żeby to na razie wyglądało tak, że sobie notujesz te najważniejsze rzeczy, na siedem sekcji, na siedem obszarów. I w centrum tejże kartki, tego miejsca, nad którym pracujesz, powinna się znaleźć Twoja wizja, Twoje dlaczego, gdzie widzisz swoją firmę w najbliższym czasie, w ciągu roku, w ciągu trzech lat, jak ta firma wygląda, jak siebie widzisz w tej firmie, czym jest Twoje dlaczego personalnie, ale też w Twojej firmie, co będzie najważniejsze w kontekście wizji. I ta wizja to jest nic innego jak no właśnie to marzenie, to marzenie o biznesie, to w jaki sposób chcesz, żeby ta Twoja firma wyglądała w przyszłości. Moja wizja dochodowej firmy wygląda w ten sposób. Ona się zmienia co roku, co jest też ciekawe i to jest okej, bo my się rozwijamy, pojawiają się nowe pomysły, nowe możliwości i też nowe znajomości i dzięki temu można faktycznie tą firmę rozwijać. Więc wizja na ten moment dochodowej firmy jest taka, że jest to najbardziej rozpoznawalna firma doradcza dla mikro i małych biznesów, która zajmuje się ich skalowaniem, ich wzrostem. I teraz jak sobie pomyślisz o takiej wizji, takiej, którą da się zapisać jednym zdaniem najlepiej, no to ja mając ją z tyłu głowy, a właściwie przed sobą ciągle, co do zasady, wszystkie działania, które podejmuję, właśnie temu służą. I temu służą też trudne decyzje, jak na przykład rezygnacja z pewnych projektów. Ale to jest okej, ponieważ ja mam wizję i idę do niej krok po kroku. Teraz, jeżeli w tej pierwszej sekcji, czyli w tym punkcie centralnym napiszesz, jaką masz wizję swojej firmy, jak chcesz, żeby ona wyglądała na koniec jakiegoś okresu, czy to pół roku, czy roku, obojętnie, to będzie Ci o wiele łatwiej pracować z każdym kolejnym punktem na tej mapie Twojego biznesowego sukcesu. I co jest też ważne, chciałabym trochę Cię skłonić do puszczenia wodzy fantazji i pomyślenia sobie o tym, jak faktycznie chcesz, żeby ta Twoja firma wyglądała. Nawet jeżeli to się wydaje niemożliwe do osiągnięcia na ten moment, ponieważ jeżeli nie masz takich bardzo wyrazistych planów względem swojej organizacji, no to nigdy tam nie dojdziesz, proste. Także nawet jeżeli to nie ma sensu na ten moment, nawet jeżeli czujesz, że ta wizja jest jakby niemożliwa do osiągnięcia, to i tak sobie to wypisz, bo będzie to raz, że motywacją, dwa, że kolejne kroki, które będziemy teraz wykonywać, prawdopodobnie będą Cię zbliżać do osiągnięcia tej wizji. Także bez obaw tutaj, nikt Cię nie ocenia i sama, sam siebie też tutaj nie oceniaj. Drugim krokiem, czy drugim obszarem do zagospodarowania na tej Twojej mapie powinna być grupa idealnych klientów. I nie chodzi mi o to, żeby robić segmentację w tym momencie, o tym w innych filmach zresztą na moim kanale. Chodzi mi natomiast o takiego idealnego klienta, z którym rezonujesz, z którym dobrze Ci się pracuje, jakie on ma cechy, czym się charakteryzuje, ile jest Ci w stanie zapłacić i tak dalej, i tak dalej, bo to będzie miało też realny wpływ raz, że na rozwój, ale przede wszystkim na Twoją ofertę i na to, w jaki sposób tę ofertę będziesz wyceniać. Oczywiście wycena Twojej pracy to jest barometr Twojego poczucia własnej wartości. Oczywiście to jest tak, że wycena Twojej pracy, zwłaszcza jeżeli sprzedajesz usługi, no to jest barometr poczucia własnej wartości. Natomiast jeśli sobie zdefiniujesz klienta idealnego, jeśli sobie zdefiniujesz kilku nawet klientów idealnych, z którymi doskonale Ci się pracuje, doskonale się rozumiesz, ale też jednocześnie oni rozumieją Twoją pracę i ją doceniają, no to gwarantuję Ci, że będziesz dążyć do tego, żeby właśnie takich klientów mieć. I to by była jedna kwestia odnośnie klientów, czyli z jakim klientem Tobie się najlepiej pracuje, z jakim chcesz pracować, jaki klient pomoże Ci rozwijać Twój biznes, ale drugi obszar w kontekście klienta, i to jednocześnie jest wstęp do oferty dalej, to jest to, jaki problem temu klientowi jesteś w stanie rozwiązać i w czym Ty się czujesz najlepiej jako przedsiębiorca, jakiego typu problemy pomagają Twoje produkty klientom rozwiązywać, albo też jakie potrzeby pomagają im zaspokajać, bo to jest totalnie istotne z punktu widzenia oferty. I teraz im bardziej precyzyjnie sobie określisz te problemy, im bardziej precyzyjnie sobie określisz te potrzeby, tym bardziej prawdopodobne, że wcelujesz swoimi produktami, usługami, całą ofertą właśnie w to, czego klienci chcą i dzięki temu będą w stanie Tobie za to zapłacić więcej. I teraz oczywiście powinniśmy tutaj wziąć pod uwagę trendy, powinniśmy wziąć pod uwagę to, w jaki sposób ludzie funkcjonują w dzisiejszych czasach, ale też konkurencja jak działa i czym my na tle konkurencji możemy się wyróżnić. Niemniej jednak najważniejsze będzie to, co Ty chcesz dla tego klienta zrobić. Ponieważ za każdym razem, kiedy ja wychodziłam osobiście od takich pytań do moich klientów, jak ja Ci jeszcze mogę pomóc, w czym Ci mogę pomóc, co można by było zrobić lepiej, co można by było zrobić inaczej, to były najlepsze punkty wyjścia do mojej oferty. Także bardzo Cię do tego zachęcam. Rozmawiaj z klientami, wytypuj też te problemy, które są rozwiązywane na rynku gorzej, niż Ty możesz to zrobić, albo w ogóle nie są rozwiązywane i niech to będzie faktycznie podstawa tego, co będziesz realizować u siebie. I mając tę lekcję odrobioną, możemy przejść do kolejnego obszaru roboczego na Twojej mapie sukcesu biznesowego, czyli do produktów, usług, czyli innymi słowy do Twojej oferty. Co w tej ofercie się powinno znaleźć? I to powinno być wynikową oczywiście problemów klientów, typów klientów, z którymi chcesz pracować, ale też tego, jak Ty chcesz pracować, ile chcesz godzin w tygodniu, w miesiącu poświęcać na pracę i w związku z tym, ile chcesz zarabiać, no bo to będzie definiowało też, jakiego typu produkty, usługi ze względu na półkę cenową będziesz chciała, chciał tworzyć i sprzedawać. I to gwarantuję Ci, że jeżeli wyjdziesz od tego końca, to zupełnie inaczej podejdziesz do swojej oferty, nie z tej perspektywy, że okej, no to kto mi tyle zapłaci, albo nie, nie, muszę tylko tanie produkty sprzedawać, albo o, będę pisać teraz e-booki, które będę sprzedawać za sto złotych, tylko nagle okazuje się, że Twoje potrzeby finansowe to jest na przykład pięćdziesiąt tysięcy miesięcznie i naprawdę trzeba się nagimnastykować, żeby sprzedać e-booków za pięćdziesiąt tysięcy miesięcznie, jeśli dopiero zaczynasz, jeśli nie masz społeczności oczywiście. I tutaj chciałabym też, żebyś się na chwilę pochyliła, pochylił nad Twoją obecną ofertą i zastanowiła się, zastanowił, które produkty, które usługi są spoko i które można rozwijać, które nadają się do być może wyrzucenia, a z którymi Ty już nie chcesz pracować. I to jest też ważne, żeby być tak w zgodzie ze sobą tutaj i żeby zastanowić się, co jest dla Ciebie ok, a co nie jest dla Ciebie ok. I można też robić sobie przerwę od produktów czy usług i to też jest dobre, bo jeżeli spojrzymy później na tę ofertę z takiej dalszej perspektywy, to jesteśmy w stanie ją łatwiej usprawnić. A moim zdaniem oferta powinna być systematycznie modyfikowana. Oczywiście możesz mieć jednocześnie taki bestsellerowy produkt, czy twój signature product, taki, który u mnie jest takim produktem Dochodowa Firma w pięć tygodni chociażby. Natomiast to dalej, to ważne jest również w tej całej układance, aby mieć inne rzeczy w ofercie, żeby zaspokajać inne potrzeby klientów i też, żeby weryfikować na przykład poziom sprzedaży danych produktów czy usług, bo dzięki temu będziesz mieć namacalną informację, jak one w ciągu roku się rozkłada ich sprzedaż, czy na przykład widzisz, że któregoś produktu, usługi sprzedaje się znacznie mniej bądź znacznie więcej w danym momencie i być może warto ten temat ciągnąć dalej. Kolejny wątek, kolejny obszar roboczy na Twojej mapie sukcesu to są finanse. I tutaj nie ma zaskoczenia, myślę, bo no jeżeli nie myślisz o finansach, jeżeli nie myślisz o tym, ile chcesz zarabiać w swoim biznesie, no to nie będziesz nic zarabiać, proste. I teraz, jeśli miałabym Ci coś zasugerować w kontekście finansów, to podziel ten obszar jeszcze na dwie kategorie, czyli przychód i dochód, po to, żeby mieć jasność co do tego, ile ty pieniędzy miesięcznie potrzebujesz zarobić, ile miesięcznie ci powinno zostać, no i w związku z tym, na jakiej marży chcesz pracować. I to też będzie miało wpływ na twoją ofertę. No i jeszcze jeden aspekt odnośnie finansów, o którym już wspominałam przy ofercie, to jest to, ile chcesz pracować, czy ile możesz miesięcznie czasu poświęcić na pracę, no i w związku z tym, jak ta struktura przychodów może wyglądać. Także to jest to, co chciałabym, żebyś teraz mocno przemyślała, przemyślał, czyli ile chcesz miesięcznie zarabiać, ile chcesz mieć miesięcznie przychodu i dochodu i dlaczego akurat taką kwotę. Ile będziesz potrzebować faktycznie na przeżycie, na funkcjonowanie firmy, a ile będziesz potrzebować na rozwój. I teraz gdzie ten rozwój będzie przebiegał, w jakich kierunkach będzie przebiegał, to powinno Ci wynikać z wizji, jaką sobie zaprojektowałeś, zaprojektowałeś na samym początku tej mapy. I teraz zobacz, że nagle okazuje się, że taka mapa sukcesu biznesowego to wcale nie jest bzdurka, tylko serio trzeba sobie odpowiedzieć na wiele konkretnych pytań, żeby ten sukces móc na koniec dnia osiągnąć. I bardzo bym chciała, żebyś tą mapę sobie stworzyła, stworzył dosyć tak konkretnie i rzeczowo i jak najbardziej, żeby ona była dopasowana do Twoich realnych potrzeb. I teraz przechodzimy dalej do kolejnego obszaru, czyli do zespołu. Kim są Twoi współpracownicy? Kogo potrzebujesz, aby realizować swoją wizję? Kogo potrzebujesz do wykonywania czynności, do obsługi klienta? Kogo potrzebujesz w swoim zespole do tego, aby Cię wspierał? Być może potrzebujesz więcej podwykonawców, być może potrzebujesz kogoś na etacie, już nie tylko w zespole wirtualnym i tak dalej, i tak dalej. To są te elementy w obszarze współpracowników, które chciałabym, by były teraz zaopiekowane przez Ciebie. I jeszcze jeden wątek. Czy chcesz na przykład budować duży zespół, czy Tobie się lepiej pracuje z pojedynczymi podwykonawcami? Czy marzysz o imperium, czy marzysz o raczej byciu freelancerem, freelancerką, a jednak ze wsparciem osób, które będą Ci w tym pomagać, coś Ci będą ułatwiać. To ma potężne znaczenie dla rozwoju Twojego biznesu. Ja na przykład przez całe życie myślałam, że marzę o pięknym biurze gdzieś na Manhattanie i oczywiście oszklonym, z widokiem na miasto i tak dalej. To była moja wizja sprzed lat.
Tylko później bardzo szybko się okazało, że ja wcale nie chcę być uwięziona w jednym miejscu, ja wcale nie chcę mieć biura stacjonarnego i ja wcale nie chcę mieć dużych struktur. O wiele łatwiej mi się myśli, pozwala mi to na kreację większą, kiedy mam zespoły do poszczególnych projektów przyporządkowane. Oczywiście ja mam struktury już zbudowane w firmach swoich i w każdej firmie jakby są osoby zatrudnione, niemniej jednak ważne jest to dla mnie, żebym była wolna i że jeżeli dzisiaj mam ochotę mieszkać w Dubaju, to mieszkam w Dubaju, a pojutrze jak mi się zmieni wizja, to będę mieszkać w Wietnamie. Jakby to jest coś, co przyszło do mnie z czasem i też zrozumiałam, że to uziemienie, to bycie związaną z jednym miejscem, ten wielki, piękny budynek, w którym kiedyś chciałam mieć swoją firmę, no to nie jest jednak coś, co dla mnie jest ważne, tak koniec końców. Dla mnie ważniejsze jest to, że zarabiam pieniądze, że jestem wolna i że mogę sobie żyć po swojemu. I to jest też takie, no już tak na poziomie psychologicznym myślę, że trzeba sobie tak dać zgodę na to, żeby być sobą w tych swoich marzeniach i żeby dać sobie zgodę na to, żeby być w prawdzie ze sobą. Czyli nie myśleć, co powiedzą inni na naszą decyzję, co sobie pomyślą o nas, tylko żeby być w tej prawdzie, co jest nasze, co nie jest nasze. I dzięki temu na pewno będziesz tam szybciej, niż gdybyś realizowała, realizował wizję kogoś innego. No i przechodzimy do kolejnego obszaru, szóstego już, czyli do sprzedaży. Mój ulubiony absolutnie. Wiem, że moi klienci to no, sprzedaż najlepiej to tak by pominęli milczeniem. Nie bardzo lubią sprzedawać. Mam nadzieję, że ty nie jesteś w tej grupie, ale jeżeli jesteś, to spokojnie, bo na szczęście żyjemy w takich czasach, że mamy miliard możliwości na sprzedaż i każdy ze względu na swoje predyspozycje naturalne, czy ze względu na swoje potrzeby będzie w stanie się odnaleźć i znaleźć swój sposób na sprzedaż. I właśnie chciałabym też to podkreślić, że twój sposób na sprzedaż to jest kwestia znowu bycia w prawdzie ze sobą i powiedzenia sobie, no dobra, ja się nie nadaję do dzwonienia do ludzi, albo nie chce mi się jakby ciągle publikować kontentu w mediach społecznościowych, nie chce mi się ciągle produkować kontentu do mediów społecznościowych i to jest okej, tylko trzeba znaleźć inny sposób na to, aby faktycznie tych klientów pozyskiwać. I ja mogę Ci powiedzieć z mojego doświadczenia, że każdy z moich projektów cechują inne metody sprzedaży i czy inne sposoby na pozyskiwanie leadów. Mogę z pełną świadomością powiedzieć, że do większości z nich nie jesteś potrzebna, czy nie jesteś potrzebny. Ważne jest tylko to, żeby znaleźć te sposoby. To mogą być dobrze ułożone lejki sprzedażowe, to może być dobrze skomponowana reklama, landing page, umówienie się na spotkania. Jeżeli nie chcesz się umawiać na spotkania, no to są też formy wideo, które mogą Ci ułatwiać generowanie leadów, albo możesz mieć po prostu współpracowników, partnerów czy pracowników, którzy tą sprzedaż za Ciebie obsługują. I oczywiście pomyślisz sobie, no dobra, ale mnie na to nie stać. Na partnerów stać się od razu, ponieważ oni nie wymagają pieniędzy. Płacisz partnerom w momencie, kiedy przyprowadzą Ci klienta, więc jakby w czym problem? To jest bardziej mental problem, myślę, i bardziej problem z tym, że nie wiemy, w jaki sposób z partnerami współpracować. Ja o tym wszystkim mówię w lekkiej sprzedaży, takim też moim kursie, kombosie, jeżeli chodzi o sprzedaż i o to, co w sprzedaży jest możliwe, co nie jest możliwe. No i też w związku z tym, jak sobie te różne obszary sprzedaży poukładać. I teraz, co bym chciała, żeby w Twojej mapie tego sukcesu biznesowego się znalazło? Przede wszystkim, jakie metody sprzedaży u Ciebie się sprawdzają, co Ty lubisz robić, w jakim kontekście z klientami dobrze Ci się pracuje, na którym etapie sprzedaży dobrze Ci się funkcjonuje, bo ja osobiście jestem najlepsza w domykaniu sprzedaży, jestem fatalna w budowaniu tych początkowych relacji, to mi znacznie szybciej idzie w online, natomiast ja jestem zbyt konkretna na początku, to jest mój problem, że ja jakby jak mam z kimś coś zrobić, jakiś biznes, projekt, cokolwiek, to ja najchętniej bym to powiedziała w pierwszych słowach mego listu, czyli cześć Gosiu, Pomyślałam, że możemy zrobić coś razem, pogadajmy o tym. To to jest mój sposób na budowanie relacji w biznesie, co w większości krajów i w większości przypadków, gdy rozmawiam z ludźmi, no nie do końca się sprawdza, bo często potrzebujemy tego, tego dłuższego budowania relacji. I trochę dzieje się tak, że dzięki właśnie internetowi, dzięki marce osobistej te relacje przychodzą mi łatwiej, dzięki czemu mogę więcej i szybciej w krótkim czasie ogarnąć. Niemniej ja wiem, że jestem genialna w domykaniu sprzedaży. I teraz jeżeli wiesz, że jesteś genialna, genialny w domykaniu sprzedaży, to lejek sprzedażowy, który u Ciebie powinien dobrze funkcjonować, to jest właśnie reklama, landing, rozmowa sprzedażowa, sprzedaż podczas rozmowy. Tylko no nie możesz sprzedawać w ten sposób e-booków za stówkę, no bo to szkoda twojego czasu, nie? To musi być coś, co jest tak zwanym high ticketem. Tak więc to jest temat, który myślę tutaj trzeba by było mocniej przemyśleć, czyli w jaki sposób chcesz tych klientów pozyskiwać, jaki jest Twój sposób na sprzedaż, w czym Ty się czujesz najlepiej. To może być robienie kontentu i robienie lejków sprzedażowych z kontentu też to jest spoko. Warunek jest taki, że to musi być Twoje znowu. Już wiesz, jakie masz cele finansowe miesięczne, no to teraz jakie masz cele sprzedażowe w związku z tym miesięczne i w jakim miksie te produkty, usługi dobrze by było sprzedać, żeby ten cel finansowy, który był założony w poprzednim punkcie, osiągnąć. No i przechodzimy na koniec do mojego w sumie ulubionego punktu, czyli do obszaru Ty jako przedsiębiorca. Jakim Ty chcesz być przedsiębiorcą? Czy chcesz być na świeczniku? Czy chcesz raczej sterować swoim biznesem z tylnego siedzenia? Czy chcesz miksować? Czyli na przykład masz kilka projektów i niektóre projekty są takie, że Ty jesteś faktycznie aktywna, aktywna, a inne nie. Czy chcesz właśnie budować imperium? Czy nie chcesz budować imperium? I też jak chcesz się rozwijać, jakie kompetencje, jakie umiejętności chcesz rozwijać w najbliższym czasie, żeby pomogły Ci one zrealizować tę wizję, którą sobie zapisałeś, zapisałeś na początku. I mogłabym na tym skończyć, ale jeszcze jest jedno zdanie do powiedzenia na koniec, że to, w jaki sposób sobie rozpiszesz te poszczególne punkty na swojej mapie, powinno znaleźć właśnie reprezentację wizualną. Czy to powinny być obrazki, które sobie wydrukujesz, czy powinny się znaleźć na twojej wirtualnej tablicy, czy powinny to być jakieś hasła wycięte, czy właśnie napisane odręcznie. Te wszystkie elementy powinny znaleźć reprezentację wizualną, tak żeby faktycznie ta Twoja mapa sukcesu biznesowego wyglądała jak mapa i jak vision board, który będzie dla Ciebie kompasem i taką nawigacją w meandrach różnych projektów, które się na pewno będą wydarzać w ciągu roku. I tak na koniec jeszcze chciałabym Ci powiedzieć i przypomnieć, że Twoje cele nie są wcale za duże, tylko Twoje plany mogą być za małe. I po stworzeniu tej mapy sukcesu biznesowego chciałabym, żeby nie tylko ona wisiała w pięknym miejscu, czy była wyeksponowana na tapecie Twojego laptopa czy komputera, ale przede wszystkim, żeby była codzienną motywacją do działania, bo ja głęboko wierzę, że jak wiemy, co mamy robić, no to po prostu łatwiej nam się to robi. Powodzenia i nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału, aby być na bieżąco z edukacją dla małego biznesu.